Kaktusy to ulubione rośliny wielu ludzi, a to dlatego, że nie są tak trudne w pielęgnacji. Wybierają je wszyscy, którzy chcą ozdobić dom zielonymi roślinami, ale nie mają czasu się nimi zająć. Wydaje się, że jest to jedyny powód, dla którego ludzie lubią uprawiać kaktusy. W końcu są to cierniste rośliny, których kolce niejednokrotnie przerażają. Dlatego piękno kaktusów często są doceniane przez amatorów tej oryginalnej rośliny. Rośliny te wyczuwają negatywną energię w domu i mogą ją absorbować i ludzie na poziomie podświadomości to odczuwają. Jeśli kaktus kwitnie w domu, dominuje pozytywna energia. Co więcej, jeśli śnisz, że kwiaty pojawiły się na kaktusie, szczęście jest w drodze. Tak więc jeśli masz w domu te bezpretensjonalne i cierniste kwiaty, przyciągniesz pozytywną energię i niewytłumaczalną magię. Musisz tylko poznać ten sekret. Ponadto powinnaś wiedzieć, że możesz uprawiać kaktusa tylko wtedy, gdy się z nimi zaprzyjaźnisz, ponieważ promieniuje ona tą samą energią, którą otrzymuje. Jeśli otrzymają negatywną energię, odpowiedzą tym samym. Ponadto z powodu ich dziwnego kształtu i cierni wielu uważa, że kaktusy przynoszą tylko nieszczęście i biedę. Być może ci ludzie kojarzą własne niepowodzenia życiowe z kaktusem, którego nienawidzą w domu. Tyle, że ci ludzie nie wiedzą, że w tym przypadku nie wszystko jest stracone. Aby zneutralizować negatywną energię kaktusa, należy go przepłukać pod bieżącą wodą lub zmienić w nim ziemię. Z astrologicznego punktu widzenia kaktusy mogą harmonijnie współżyć ze strzelcem, koziorożcem, skorpionem i baranem. Kaktusy nie są przyjazne dla ryb, bliźniąt, panien i wodników. Jeśli w twoim domu zakwitnie kaktus, to bardzo dobry znak. Wiadomo bowiem, że kaktusy są kapryśne i nie czują się dobrze z nikim i nigdzie. Ale nawet jeśli nie chcesz wierzyć w niezwykłą moc tej rośliny, nie jest to powód, aby ich nie uprawiać. Istnieją również naukowo udowodnione korzyści płynące z kaktusów. Kaktusy pochłaniają szkodliwe gazy i uwalniają czysty tlen. Zaleca się umieszczenie ich obok telewizora lub komputera, ponieważ pochłaniają one część promieniowania elektromagnetycznego. W przeciwieństwie do innych roślin, kaktusy produkują tlen w nocy i wydalają dwutlenek węgla w ciągu dnia. Zaleca się uprawę kaktusów osobom cierpiącym na choroby układu oddechowego lub serca. Myślę, że przekonałem Cię, że w Twoim domu jest miejsce na kaktusa, mimo cierni i negatywnych plotek na jego temat. Lubisz kaktusy? Napisz w komentarzach.